Reklama.
Czy odnosisz czasem wrażenie, że coś przeszkadza ci w osiągnięciu i utrzymaniu docelowej masy ciała? Może tak być pomimo twoich wysiłków, ponieważ twój organizm posiada mechanizmy obronne przed jej zmniejszeniem. Jeśli kiedykolwiek towarzyszyła ci frustracja na drodze do trwałego zmniejszenia masy ciała, to skonsultuj się z lekarzem. Bo zdrowie zaczyna się od zrozumienia. Zrozumieć otyłość. Dowiedz się więcej na zrozumieciotyłość.pl. Kampania edukacyjna Eli Lilly Polska.
My, pracownicy Agaty, robimy ćwiczenia na wyobraźnię. Zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie ofertę. Zobacz, jak tanio.
No, ja nie widzę poszczególnych produktów, tylko niskie ceny widzę.
A ja ledwo dostrzegam ceny, a bo są takie niskie.
A ja widzę promocję na wszystkie produkty w Agacie. Do 25 rat 0% i do wakacji nic nie płacisz. Albo 100 zł na następne zakupy za każde wydane 1000 zł. Zyskaj do 2000 zł. Tylko do 27 kwietnia. Szczegóły w sklepach i na agatameble.pl.
Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Ptaszki ćwierkają i wielkanocne promocje w Neonet ogłaszają. AGD, RTV, smartfony i laptopy w świetnych cenach. Teraz za każde wydane 500 zł dostajesz bon o wartości 55 zł. Do tego raty 0% na cały asortyment. Tylko teraz kup małe AGD Gorenje i odbierz drugi tańszy produkt. Za połowę ceny na przykład odkurzacze, mikrofalówki, roboty planetarne, frytkownice, czajniki czy blendery. Odwiedź Neonet i neonet.pl.
Reklama. Hitport w Weekend FM. Zaprasza Kamil Gierczak. To jest propozycja do Hitportu w Weekend FM.
To jest Weekend FM, słuchacie nas w Człuchowie na 99,3 FM. To jest lista przebojów, codzienna lista przebojów. Mamy notowanie piątkowe, weekendowe. Przed nami najważniejsza trójeczka. Na miejscu trzecim jest dzisiaj przed nami najważniejsza piąteczka. Na miejscu piątym jest dzisiaj Maluji i Be My Lover z 17 skok 12-oczkowy.
To jest twoja lista przebojów. Hitport w Weekend FM. Miejsce czwarte. To jest propozycja do Hitportu w Weekend FM. Hitport w Weekend FM. Głosuj na weekendfm.pl.
Czas zobaczyć, co wydarzyło się w najważniejszej trójce od wczorajszego czwartkowego notowania. Wczoraj na miejscu pierwszym był PZ. Czy dzisiaj też będzie na szczycie? Odpowiedź niebawem. Jedno jest pewne, znajduje się w najważniejszej trójce, bo otwieramy trójkę, a jeszcze go nie było. Na miejscu trzecim Lola Young i Messi. Dzisiaj bez większych zmian pauzuje na miejscu numer 3.
To jest Hitport w Weekend FM.
You know I'm impatient.
Hitport w Weekend FM. Miejsce drugie.
David Guetta i Sia wiedzą, co robią, śpiewają o ludziach Radia Weekend. Beautiful People z miejsca ósmego na miejscu numer 2. Dziękuję wszystkim dobrym ludziom za głosy. Czekam na kolejne, będę je liczył i oczywiście jutro po 18 usłyszymy się w Hitporcie sobotnim. Jak na razie kończymy notowanie piątkowe. Przed wami number one, PZ, Dom nad wodą. Miłego wieczoru, do usłyszenia, pa pa.
Hitport w Weekend FM. Głosuj na weekendfm.pl. Hitport w Weekend FM. Miejsce pierwsze. Hitport w Weekend FM. Autopromocja.
W poprzednim meczu na własnym stadionie Chojniczanka pokonała lidera drugiej ligi. Czy nawiąże do tego w spotkaniu z broniącym się przed spadkiem GKS-em Jastrzębie? W Weekend FM sprawdzę dla Was, czy będzie to wielki mecz Chojny w Wielką Sobotę. Posłuchajcie relacji na żywo prosto z Mickiewicza 12. Chojniczanka GKS Jastrzębie w sobotę o 17:00. Wojciech Piepiorka, zapraszam.
Sponsorem programu jest salon mody męskiej Kubenz w Centrum Handlowym Brama Pomorza w Lipienicach, oferujący garnitury biznesowe, ślubne oraz odzież codzienną. Sponsorem programu jest hurtownia owoców i warzyw Piotrek Michał Piotrowski, Chojnice, ulica Łużycka 1.
Sponsorem programu jest Pizzeria U Braci z Chojnic i Człuchowa, realizująca zamówienia online pizzaubraci.pl.
Autopromocja. Reklama.
Ale gorąco. Panie kierowco, chyba czas na zmianę opon. Czas wejść na oponeo.pl.
My nie jesteśmy przystosowane do takich temperatur. Niech teraz letnie opony wezmą się do pracy.
Tak by to wyglądało, gdyby opony miały głos. Wejdź na oponeo.pl i zmień opony na lepsze.
Reklama.
20. Magda Mońska, Wiadomości Weekend FM. Znana jest już przyczyna śmierci kobiety w mieszkaniu przy Starym Rynku w Chojnicach. Jeszcze w tym roku ma powstać ulica Słoneczne Wzgórze w Chojnicach. Po zatruciu w Centrum Szkolenia Straży Granicznej ze szpitala wyszli wszyscy poszkodowani. Prokuratura w Chojnicach bada okoliczności śmierci mieszkanki Chojnic. Do tragicznego zdarzenia doszło 30 marca w tzw. Stalinowcu na Starym Rynku. Nieprzytomną 48-latkę w łazience odnaleźli bliscy. Mimo reanimacji kobiety nie udało się uratować. Śledczy znają już przyczynę śmierci.
Bezpośrednią przyczyną jest utonięcie w wyniku utraty przytomności wskutek najprawdopodobniej podwyższonego poziomu tlenku węgla. Taka jest przyczyna w sekcji podana. Wykluczono udział osób trzecich w tym zgonie. W toku postępowania będziemy próbowali ustalić, jak do tego doszło, co było przyczyną tego, że się on tam wydzielił.
Mówił Weekend FM prokurator rejonowy w Chojnicach Mirosław Orłowski. Prokuratura będzie ustalała wszystkie okoliczności tej tragedii.
Mieszkańcy osiedla Metalowiec w Chojnicach będą mieć wygodniejszy dojazd do swoich nieruchomości. Burmistrz zapowiedział, że jeszcze w tym roku ma być zbudowana ulica Słoneczne Wzgórze, która stanowi dojazd na Metalowiec.
Będziemy ogłaszać przetarg na budowę drogi na Słoneczne Wzgórza. To jest prostopadła droga zbiorcza łącząca Metalowca z drogą 212. Wpłynęła petycja od mieszkańców i drogę wraz z oświetleniem chcemy zbudować jeszcze w tym roku.
Poza tym jeszcze w tym roku miałaby zostać zaprojektowana przebudowa ulicy Ludowej w Chojnicach. Ma mieć ona podobny standard jak ulice Willowa i Przytorowa. Obecnie trakt na osiedlu Pawłówko jest utwardzony zużytymi płytami drogowymi.
To dzieje się w Twoim regionie.
Zamiast starych kotłów węglowych i olejowych pojawią się pompy ciepła i fotowoltaika. Władze Sępólna Krajeńskiego chcą wymienić źródła ciepła we wszystkich szkołach wiejskich w gminie. A chodzi o 5 placówek w Zalesiu, Zbożu, Wiśniewie, Lutowie i Wałdowie. W tej ostatniej ma zostać także przeprowadzona częściowa termomodernizacja.
Chcielibyśmy to przeprowadzić w przyszłym roku. Złożyliśmy wniosek o dofinansowanie na kompleksową modernizację energetyczną wraz z audytem szkół wiejskich. Będzie to 5 szkół. Zadanie to ujęte jest w obszarze prowadzenia polityki terytorialnej. Chcemy uzyskać dofinansowanie.
Zapowiada Anna Sotkiewicz-Tumanik z Urzędu Miejskiego w Sępólnie Krajeńskim. Wniosek opiewa na 5 800 000 złotych, co ma stanowić około 80% kosztów całej inwestycji.
Słuchasz wiadomości Weekend FM.
Nawet 5 tysięcy policjantów ruchu drogowego pojawi się każdego dnia na polskich drogach w związku z wyjazdami świątecznymi. Na trasy wyjadą też funkcjonariusze policyjne grupy SPID. Policjanci będą szczególnie kontrolować stan trzeźwości kierujących oraz przestrzeganie przez nich ograniczeń prędkości. Po masowym zatruciu salmonellą ze szpitali wyszli już wszyscy słuchacze Centrum Szkolenia Straży Granicznej w Kętrzynie. Objawy zatrucia miało 153 uczestników szkolenia, 83 osoby wymagały pobytu w szpitalu. I mimo że do zatrucia doszło ponad tydzień temu, służbom sanitarnym nie udało się dotąd ustalić źródła zakażenia. I to mimo, że sanepid przebadał wodę i posiłki ze stołówki, z której korzystali chorzy. Poza sanepidem sprawę wyjaśnia też kętrzyńska policja, która prowadzi dochodzenie w tej sprawie.
To były wiadomości Weekend FM.
To jest wieczór pełen muzyki w Weekend FM.